Siemanderko, słuchajcie, poniedziałek, chciałem wam takiego szorcika na dzisiaj stawić. Klient sam dostarcza części, teraz wam pokażę części a części. Tutaj mamy niby Made in Germany, rozrząd Volkswagena. Zobaczcie, pasek normalny, rolka, rolka, nawet po skręceniu, jak ją przyłapałem, ma pół centymetra luzu. O, więc tak to wygląda. To, to, to wiadomo, że to może być, bo tutaj ściskamy, ale po ściśnięciu ona pracuje prawie pół centymetra, więc miałem już taki przypadek, że potrafiła wyszlifować po jakimś czasie gościowi dziurę w osłonie. A teraz zobaczcie, tutaj mamy kolejny rozrząd. Made in Romania. Po pierwsze, wykonanie już jest całkiem inne i niby Romania. Co by się zdawało, że niemieckie powinny być lepsze. No ale pasek w Rumunii. No jak tutaj z tymi częściami w dzisiejszych czasach działać? Jakie macie doświadczenia? Nie, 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 tam firma, firmą, nieważne, bo to różnie się zdarza w różnych firmach, tylko po prostu chodzi o wykonanie części i teraz te kraje. Kraje. Miało być niemieckie dobre, wychodzi, że tym razem Rumania wygrała, więc montujemy to, bo to chociaż jest i zblokowane i nie ma tego luzu. To, to jakby już, nie wiem. Co wy o tym myślicie?